Siemaneczko, z tej strony ja, Karo Yt i dzisiaj będzie odcinek z Blockstar Planet. Dzisiaj, słuchajcie, będziemy kopać, kopanie i będziemy sobie kopać, słuchajcie, później, szybko. Słuchajcie, będziemy kopać, kopanie. Pierwszy mój odcinek z tej serii, kopanie. Cóż. Dobra. Jezu, chyba tu nikogo nie ma. Nie, w sumie może ktoś tu być. O, jest. Nagrywam. Dziękuję za zrobienie miejsca. O, patrzcie, jakie fajne strzałeczki. Powiem wam szczerze. Urocza gwiazda też pozdrawiam. 1 8 1 4 8. Prosty awatar to też moja fanka. Ten tel to też mój fan. Słuchajcie, piszcie swoje nazwy, bo warto, żeby mnie spotkać. Słuchajcie, ktoś napisał, że mnie spotkał w Nexusie, więc ja taka... Super, że mnie spotkał w Nexusie. No to sobie tak myślę, że super, że wiecie, że mnie spotkał w Nexusie, skoro... No... Spotkał mnie w Nexusie, więc super. Chyba to jest super, że mnie spotkacie nawet w Nexusach. A nawet w jakichś czatach, a nawet jakichś parkurach. Słuchajcie, polecaj... <laughs> Nie mówię. Nie no, prank to. Słuchajcie, mówcie swoim koleżankom, kuzynkom, kuzynom, kolegom, przyjaciółkom i wy, że ten, no. Żeby zobaczyli mój kanał, no bo tam są już różne serie z Blockstar Planet i dobre wspomnienia, więc słuchajcie, ja sobie tak już myślę, że się bardzo cieszę, no cóż. No bo wy jesteście tacy fajni, no. Co mam powiedzieć, no co mam powiedzieć? Wy jesteście po prostu fajni w tym, że wspieracie mnie, że subujecie, że mówicie takie super rzeczy. I słuchajcie, oto pytanie. Dlaczego ja to robię?
O Jezu, napływ lawy. To lepiej uciekajmy. Słuchajcie, ja zawsze, jak jest napływ lawy, to nie pozwalam, żeby ci, co są w środku, poszli stąd. Dobra. O Jezu, jakieś schodki. Ciekawe, gdzie prowadzą. O Jezu. A! Nie wierzycie, patrzcie się. Ale super. O Jezu, jeszcze jakby znalazła pierwszy raz skarb. To znaczy raz znalazłam, ale na odcinku to by był super odcinek, super. O Jezus. I teraz jak się stąd wydostaniemy? Dobra, słuchajcie, wychodzimy. Kurde. O, coś tu... Poczekajcie. Jakim cudem mam za mało? Dobra, uwaga. Schowajcie się gdzieś. To znaczy, wy tu nie jesteście, więc muszę ja się schować. Aha, okej. Aha. Słuchajcie, kończymy na tym kopanie, więc pa, kochani. Zostawiacie łapeczki w górę oraz